Halo, halo, witam w kolejnym odcinku z Devil May Cry 5.
No point in turning back now.
Co my tutaj robimy? Nagle się dostaliśmy tutaj znacznie głębiej.
Not that that was ever an option.
Tego się nie spodziewałem.
Yeah. Time for some payback.
Naprawdę już tutaj jesteśmy, tego się w ogóle nie spodziewałem, wytyfy.
All right. Just you wait, you big bastard. I'll drag you all the way down here.
Ciekawe, ciekawe.
What the hell? This is bad. Guess that's my ride.
No dokładnie, tylko jak mam się tam dostać? Tędy bez wątpienia. O, pięknie, idziemy na górę. Bardzo łatwo, bardzo łatwo. Nie wiem, czemu lawa płynie w górę zamiast w dół, mega podejrzane. No ale w porządku. Dobra, mamy nasz przystanek, bardzo dobrze. Idziemy, idziemy. Trudno mi uwierzyć, że będziemy już walczyć z Urizenem. No chyba, że znowu będziemy walczyć i znowu przegramy. Możliwe, że coś takiego się wydarzy. Ale nie wiem, nie wiem. Mam tutaj jakieś głupie kolce żuli, ale no wiadomo, są giga słabe, giną na jedno uderzenie. Jedno cięcie i po nich. Mam tutaj wejść, co to niby jest? Czy to kolejna winda? Nie wiem, ale Nero się przeciska. Faktycznie. No a może to nie jest lawa, tylko krew, o czym ja mówię? Przecież tu wszędzie jest krew. O tym nie pomyślałem. A no właśnie. Myślałem, że to poprzednie to jest lawa jakaś, ale chyba jednak nie. Ale trudno powiedzieć. Wygląda podobnie. Bardzo dziwne miejsca, wyglądają bardzo zabójczo. Ale za mało zabójczo, by nas pokonać. O nie, czy to arena do walki? Co to ma znaczyć? Tylko nie to. Dobrze, zabij go. Ty, jakie to było kombo potężne. To mi się podoba. To było fajne kombo. Dobra, został jeszcze jeden. A, jeszcze się pojawiają, co za gnoje. Czy my gdzieś idziemy? Nie jestem pewien. Chyba stoimy w miejscu na razie. Tym pomieszczeniem. No ale przychodzą tu kolejni. Ale tylko nie ten śmieć. O, zostałem uderzony. Niedobrze, niedobrze. No ale za słabo, by mnie pokonać. Naprawdę łatwo idzie. Nie powiem, że nie. O, i znowu zostałem uderzony. I znowu, co to ma być? Uciekaj, Nero. Bardzo dużo ich się tu pojawia. Chyba muszę odpalić formę demona za niedługo. No, odpalę formę. Nie ma co się bawić. Ona ich wszystkich posieka bardzo szybko. Bardzo dobrze. Rozwalaj, rozwalaj. Co? Nie jestem pewien, w jaki sposób Nero atakuje, gdy jest w tej formie. Trochę w dziwny sposób mam wrażenie. No ale w porządku. Niestety zużyłem bardzo dużo formy demona. Trochę szkoda, no ale no cóż.
Is the only way, huh?
Schodzimy w dół, schodzimy. Mam wrażenie, że ta gra jest znacznie dłuższa niż to. Nie ma szans, że teraz pokonamy ostatecznego Jezu bossa i koniec. Chociaż kto wie, może go pokonamy. Trudno mi w to uwierzyć mimo to. Nie wydaje mi się, żeby Nero stał się dużo silniejszy. Jezu, kolejny latający przeciwnik, co to ma być? Co to za koza? Nieuchwytliwy zaklinacz, co to ma być? Zaraz go rozjebę. No chodź tu, czemu go nie mogę złapać? Czy naprawdę jest aż taki nieuchwytliwy? Nie no, biję go normalnie. Na spokojnie. Jest naprawdę wytrzymały, nie powiem, że nie, ale za mało wytrzymały. To kolejny? Nie, to jaszczury, dobra. No i w ogóle zapominam sobie tego miecza ładować. Podejrzewam, że powinienem. To by mogłoby dużo zmienić w tych walkach. No ale nie szkodzi. Wszystko w porządku. No chodź tu, chodź tu. Rozwalaj tego lamusa. No i pistoletu też używam dość mało na Nero. Nero ma akurat bardzo dużo rzeczy w swoim kicie. Nie to co V, który ma w sumie 3 rzeczy. Tutaj masz znacznie więcej rzeczy do klikania. Trzeba o nich myśleć i w ogóle. No i co nieco to niektóre rzeczy pomijam. Niedobrze, niedobrze. No ale to i tak wystarcza, by zwyciężyć. Więc nie ma co narzekać. Więc nie ma co narzekać. No i znowu strumień krwi.
This again. Where's it gonna take me now?
No ciekawe, gdzie pojedziemy. Potężna wycieczka. Ale cóż, ważne, że do góry. Na górze jest Urizen, więc musimy się tam dostać. Co to ma być za klepsydra? O, wygląda, taki posążek był, mam wrażenie, u tej takiej baby. A faktycznie to jest ona. Bruch. Możemy po nią zadzwonić, żeby nam ulepszyła rzeczy, ale nie ma potrzeby takiej, szczerze mówiąc. No bo i tak nie mam za dużo tych czerwonych kulek. Ale w takim razie tutaj będzie boss. Idąc tą logiką.
Well, well. Haven't had enough yet.
Czy nie? A kolejne lamusy. Dobra, rozwalaj ich. Czemu uderzasz w powietrze? Nie rozumiem. Te rycerzyki są mega słabe. Walczył jeszcze tamten w ogóle chłop, który myślałem, że był bossem. Mam wrażenie, że jednak bossem nie był, nie miał w ogóle paska życia i go zniszczyliśmy. Wygląda na to, że po prostu są tacy sługasy, słudzy. Sługusy Urizena? Najwyraźniej, trudno powiedzieć. Bardzo dużo tutaj bestii przebiegły. Jezu, trudno mi się mówi, co to ma znaczyć. Nie, żebym musiał się skupiać na walce.
No ale idzie bardzo spokojnie. Faktycznie na razie tutaj bossa nie ma. Przestań się bronić. Dostaję chyba obrażenia, to mi się nie podoba. Ale tak w sumie powinno być. Reszta przeciwników nawet nie chce mnie zaatakować, a ci są bardziej odważni. I to jest fajne akurat. No właśnie powinni kontratakować jakoś. Bo podczas większości walk to mam dosłownie full HP i nie jestem w żaden sposób zagrożony, nawet podczas walk z bossami. To jest troszeczkę dziwne. Co to za świecące coś? Nie mam pojęcia. Fragment niebieskiej kuli. Nie, żebym go potrzebował, no ale w porządku. Zeskakujemy jeszcze niżej. Czy w końcu będzie boss? Możliwe. Ale kolejna ta żyła. Potężne windy, potężne windy. Bardzo się dużo przemieszczamy. No i najwyraźniej znowu do góry. No. No na górze jest Urizen, więc bardzo dobrze. Może w końcu się do niego dostaniemy.
There are no express elevators. Someone's a lousy architect.
No, narzekasz, co to ma znaczyć? Ciekawe, gdzie jest reszta w sumie drużyny? Bo VIP z założenia też tutaj powinien być, ale go nie widzę. Kolejna arena, no dobrze. Nie mam pojęcia, gdzie jest V.
Out of my way, wimp.
O. W ogóle podgłosiłem sobie grę, bo była strasznie cicho w poprzednich odcinkach. Ciągle zapominałem to zrobić, kurczę, bardzo szkoda. Mam nadzieję, że teraz nie jest za głośno. Bo jeśli jest teraz za głośno i ledwo mnie słyszycie, to trochę słabo. No ale sobie to dostosuję na spokojnie. Jeśli w tym odcinku będzie trochę za głośno, to trochę przyciszę i będzie bardzo dobrze. Chociaż w sumie nie da się przyciszyć, bo podgłosiłem o jeden kamyczek, więc nie da się ciszej ani głośniej w sumie. Więc nie wiem, nie wiem. No ale nieważne. Rozwalamy tego maga żula. No i idziemy dalej. Naprawdę łatwe te walki. Szczerze mówiąc, gdyby były same walki z bossami, bez tych takich malutkich pojedynków, to też byłoby to, mam wrażenie, ciekawe i może nawet ciekawsze. Ale wiadomo, wydłużyli dzięki temu czas grania w grę, poprzez walkę z lamusami, gigaleszcze. No i nie wiem, to wygląda jak jakaś magma, albo lawa czy coś. Ale czemu miałoby płynąć w górę? Prędzej to ma sens, żeby to była krew. Ale nie wygląda na krew. Dobra, dostałem się tutaj. No i kolejna pewnie będzie tutaj arena, bez wątpienia. A, to jednak żyła kolejna, no dobra. Bardzo dużo tych wind. Bardzo dużo się przemieszczamy. Jedyna droga to droga do góry. Naładowaną mam formę demona na maksa, to się na pewno przyda. Mam nadzieję, że da mi dużo siły do walki.
Good. Finally made it. Now, a Phone here? Does it still work?
No, nie dzwonimy, nie ma potrzeby. Ale w takim razie dotarliśmy. A przynajmniej tak twierdzi Niko. Czas na zemstę, ale czy naprawdę mamy szansę pokonać Urizena? Naprawdę w to nie wierzę. No ale kto wie, może Niko stał się... Znaczy Niko, Nero. Może Nero faktycznie stał się silniejszy? Po prostu tego nie widzę. Trudno powiedzieć. Możliwe. Zaraz się na pewno przekonamy. Pojawia się tutaj dużo lamusów, ale ja ich wszystkich wyeliminuję bez problemu. Czemu ta kamera tak szaleje? Uspokój się.
Think it's good to be king, huh? Not for much longer.
No to prawda, nie będziesz już królem. To wiem, że Nero zostanie królem. No faktycznie jesteśmy obok bramy. Szybko poszło nawet, chociaż bardzo dużo żył musieliśmy przepłynąć.
Hey, douchebag! Miss me?
No jestem tutaj sam, jak to? Gdzie Dante?
Where's Dante?
No właśnie.
No body? No dried up Dante jerky? Nothing?
You've come here to die.
He talks. Urizen, huh? I bet your parents didn't like you much, 'cause your name sucks.
I am without a name. I am power. Absolute.
Well, no name. I'll be sure to put that on your tombstone.
You will suffer and die.
Czy my naprawdę go pokonamy? Cóż, Urizen wygląda, jakby się nudził, szczerze mówiąc.
I'll show you dead weight.
No nie wiem, średnio to widzę, szczerze mówiąc. Nadal nie wiem, jak się walczy z tym bossem.
You so little life, child.
No ale kto wie. Oj, uwaga, uwaga. Już zostaje obrażenia, tylko nie to. Czy ja rozwalam ten kryształ? Rozwaliłbym mu tą tarczę i wtedy odpalił formę demona, bo mam wrażenie, że się nie opłaca wcześniej. O, dokładnie. Kuźwa, no i znowu mnie złapał w pole czasowe.
Best thing about...
O, co to ma być? O, pierwsza rana na naszym przeciwniku. Rozwaliliśmy mu tarczę, bardzo dobrze. Czy my naprawdę przegrywamy?
It's about time I landed something.
Dopiero się rozkręcam, co ty robisz, Nero?
Weak mortal. Demon power does not course through your veins, yet you try.
No nie, tarcza znowu tutaj jest.
How dare you strike me?
No czemu wstajesz, lamusie, no? Błagam, żeby mu tarcza nie działała. No ale ewidentnie się zdenerwował, kurczę, no.
You will regret being born useless and human.
I will show you your worst nightmares.
Czy on odrywa sobie te macki? Że on z tego powodu osłabnie.
I will give you
Przecież to jest głupie.
despair and death.
To tak bardzo nie ma sensu, przecież krew daje mu siłę, więc bez krwi jest lamusem.
Scatter like dust.
O, dobra. Kuźwa, znowu ma tarczę całą naładowaną. Mi się życie nie zregenerowało. To za niefergunwo. Chciałbym naprawdę używać tych rąk, ale nie potrafię. Jego tarcza w ogóle nie psuje się nagle. O kurde, czemu on mi bije po trzy paski? No co za oszustwo. Przecież to jest tak dużo obrażeń, ty umieram. Legitnie umrę. Ja pierdzielę, no co to ma być? Czy ja miałem umrzeć? Przecież to było takie trudne. Trudno powiedzieć, czy ja miałem umrzeć, ale to było strasznie trudne. Nie ma szans, żebym go pokonał, no chyba żebym się starał robić unik za każdym razem.
Merely human, petulant mortal flesh. Cursed the moment you were brought into this world.
Czyżby Dante? Wygląda na to, że to wszystko było zaplanowane. To po co ja się tak starałem?
Who dares interfere?
Ewidentnie jest to Dante, ale dlaczego tak dużo się starałem, żeby wygrać? Co to ma być?
What creature stands against a king?
No jak możesz go nie poznawać?
Is that a demon?
No znowu straciłeś przytomność, wy, ty, wy. Czemu to zrobiłeś, Nero? Znowu jesteś bezużyteczny. Ale zadałem dużo obrażeń, więc może Dante wygra. Może. No cóż, ale niestety Dante nie posiadał miecza Spardy. Vigo jeszcze nie znalazł. Ale czy naprawdę Nero będzie go używać? Wątpię. Nie wiem, czy sobie poradzi taki lamus.
You could have at least knocked, Morrison.
Yeah, I could have. I got some good news and some bad news. Pick your poison. Which you want to hear first?
<sighs> Just speak.
Bad news it is. Lady Patty's feathers are all ruffled. See, she wants to invite you to her birthday party, but your phone is disconnected.
<laughs> You're a smart one, Morrison. You notice the electric and water out too?
I expected nothing less.
So what's the good news?
Oh, I got a gig, cash up front.
Cash up front. This I like. The water needs turning on and those toilets need flushing.
Water, gas, and power. Coming out of your cut. You're a real agency now.
Devil May Cry.
Dante! Dante! Do you have any idea how many times I've tried to call? Like a zillion! Oh my god, tonight's my birthday party! Yeah, I'm turning 18! Not a little kid!
<clears throat> Okay, Morrison, I'll take you up on that gig, but only if you can get me out of that hellish birthday party.
<laughs> Consider your RSVP declined. Meet your new client. Listen, I'm gonna find Lady and Trish. Bring them in on this.
What? Come on, you don't think I can handle this gig on my own?
It's a big job. Big job, Dante.
Nie spodziewałem się tutaj V.
You're gonna need the help.
Ciekawe, ciekawe, co on kombinuje.
So, what's your name?
I have no name. I am but 2 days old. Just kidding. You can call me V.
Okay, V. Why don't you tell me everything about this job?
A powerful demon is about to resurrect, and we need your help, Dante.
<laughs> Now that's a familiar tune. Do you have any idea how many times I've heard that exact same line?
This is special.
Special. Okay, so what's so special about this one?
This demon is your reason. Your reason for fighting.
This demon got a name?
No cóż, w tym odcinku będzie na tyle. Bardzo dziękuję za każdemu za oglądanie i widzimy się w następnym. Do widzenia.